Cześć, ja jestem Brodaty, a przed wami solidna recenzja tytułu, na który czekałem od wielu miesięcy. Cities Skylines. Pewnie wielu z was również czekało po wielkim, powiem wprost, oszustwie i rozczarowaniu, jakie przyniosło nam Cities X X L. Grę oczywiście możecie też dostać trzy procent taniej z kodem BRODA, link tradycyjnie macie w opisie. Również moją recenzję możecie znaleźć też na Steamie, link do niej też jest na dole. Z tego materiału, moi drodzy, dowiecie się, jakie ta gra ma różnice w stosunku do starszych Cities oraz do SimCity. Na początek może tak. Za Skylines nie odpowiada na szczęście studio Focus Interactive, a Collosal Order oraz Paradox. Studio Collosal Order, moi drodzy, liczy zaledwie kilkanaście osób, więc warto wziąć to pod uwagę, oceniając ten tytuł. Rozgrywka na początku może wyglądać bardzo podobnie do SimCity, mamy dość malutki teren oraz dostęp do takich jakby zjazdów z autostrady, co było dość charakterystyczne dla ostatniego SimCity. Fakt jest taki, że by móc rozwinąć wielkość miasta, najpierw musimy zaliczyć tak zwane kamienie milowe i łącznie do dyspozycji mamy teren no mniej więcej porównywalny z klasycznym Cities sprzed paru lat i sami decydujemy, w którą stronę nasze miasto chcemy rozwijać, na przykład w stronę rzeki, w stronę autostrady, czy w stronę linii kolejowej. Poradnikiem, co się dzieje tutaj w tej grze, tak że tak powiem, takim tutorialem jakby, czy naszym wsparciem, może nie merytorycznym, tylko no po prostu informacjami, co u nas się dzieje w mieście, będzie taka parodia troszeczkę Twittera u góry na środku ekranu, taki niebieski ćwirkacz, no, który informuje nas między innymi śmiesznymi hashtagami oraz pojawiające się po mieście takie pop-upy, na przykład informujące o wielkich korkach na skrzyżowaniach albo na przykład o pożarach. Hmm, na dzień dobry kolejne zaznaczenie ważnej sprawy. Mamy tutaj, moi drodzy, dostęp do Steam Workshop, edytora obiektów oraz map. Co za tym idzie, ilość map z pewnością będzie liczona w setkach, bo w premierowej wersji gry w takiej podstawce mieliśmy ich chyba mniej więcej siedem, jednak za pomocą workshopa już mogliśmy mieć ich kilkadziesiąt. Dodano te, tutaj też system surowców. Kiedy zaczynamy na przykład budować swoje miasto, możemy zerknąć na ikonkę w lewym górnym rogu ekranu i przejrzeć, jakie surowce znajdują się w jakich częściach mapy. Znajdziemy między innymi rudę, drewno czy tereny po prostu żyzne. Oczywiście możemy zbudować zwykłe tereny przemysłowe, które też będą generować nam pieniądze czy tam powiedzmy podatki, jednak nowością w Skylines są strefy specjalne, które odblokujemy sobie z czasem. Możemy zaznaczyć teren miasta i przekształcić go w dzielnicę, nadając jej konkretne prawa lub przepisy. Przykładowo zniżki na podatki, zakaz ruchu ciężarówek i inne tego typu rzeczy. Ogólnie system gry jest klasyczny. Mamy strefy mieszkaniowe, strefy handlowe, strefy przemysłowe, z czasem również biurowe lub na przykład gęstej zabudowy, gdzie dozwolone są na przykład wieżowce. Awans, czyli jakby rozwój naszego miasta w Skylines, podzielony jest na tak zwane kamienie milowe. Osiągając odpowiednie stopnie rozwoju, dostaniemy dostęp do zwiększenia na przykład tej powierzchni miasta, o której mówiłem, nowych budynków, opcji pożyczek lub nowych decyzji, e, wpływających na miasto. I tutaj Zaczynając swoją przygodę, trzeba zwrócić uwagę na zjazd z autostrady. Chwila, moment i robią się tam ogromne korki. Na szczęście gra oferuje nam możliwość ulepszania ulic, również mostów i to jest bardzo fajne, kiedy mamy na przykład postawioną, postawiony jakiś łącznik autostradowy, czy powiedzmy jakiś ślimak, jak to się nazywa, to możemy zupgrade'ować jego części o drogi o większej przepustowości. I przykładowo z dwupasmówki w czteropasmówkę albo z autostrady zwykłej do takiej, która kryta jest ekranami dźwiękoszczelnymi, przez co okoliczne budynki mają, że tak powiem, zwiększoną, zwiększone zadowolenie. Zmianą w Cities um, Skylines jest symulacja może nie klimatu, tylko warunków e, przyrodniczych. Mamy miejsca, gdzie wiatr wieje mocniej i na przykład znosi zanieczyszczenia na tereny, które są kawałek dalej. Drzewa dobrze tłumią dźwięki z lotniska, zaś ścieki odprowadzane do rzeki mogą wrócić do naszego obiegu, jeżeli dotrą z prądem do stacji pomp, która znajduje się na przykład w dole rzeki. Do Skylines wprowadzono też rozbudowany system korków. Każdy mieszkaniec, moi drodzy, jedzie tutaj do pracy. Każda ciężarówka zabiera towary z fabryki i je gdzieś przewozi. Możemy kliknąć na nią i zobaczyć skąd, dokąd i z czym jedzie dana ciężarówka. Inną wielką zaletą Cities Skylines jest system komunikacji miejskiej, który był bardzo dobrze rozwinięty w poprzednim, w poprzednich Cities od innej firmy i tutaj jest tak samo. W przypadku SimCity stawialiśmy sobie przystanki autobusowe, no i tyle, tak? Gra sama obliczała ich użycie, no co było całkowicie bezsensowne i słabe. Tutaj, moi drodzy, sami stawiamy przystanki autobusowe i ustawiamy konkretną linię konkretnymi drogami. Nawet jeżeli droga jest jednokierunkowa, to gra wskazuje nam na przykład, jak postawić dany przystanek, żeby autobus jechał tą konkretną drogą. Jeżeli będziemy chcieć postawić mm, przystanek po drugiej stronie ulicy, tego się już nie będzie dało zrobić. Również, jeżeli wyburzymy daną drogę, to gra automatycznie obliczy, czy powiedzmy spróbuje zrobić objazd do kolejnego przystanku, omijając tą wyburzoną drogę. Podobnie jest z metrem, nie tylko same tunele, ale też trasy, jakimi będą jeździć pociągi. Podobnie z koleją. Warto też wspomnieć, że komunikacja miejska, podobnie jak pojazdy ratownicze, na przykład karetki czy policja, mogą tutaj utknąć w korku. One realnie rzeczywiście jadą konkretną trasą do konkretnego celu. Dlatego płynny przejazd przez miasto to klucz do sukcesu. Niestety nie ma tutaj na przykład buspasów czy medipasów, czyli dróg, które są wykorzystywane jedynie przez komunikację miejską i specjalne służby. Niestety tego nie ma, ale mam nadzieję, że moderzy to zrobią. Ciekawymi elementami są takie budynki jak przykładowo krematorium. Nasi mieszkańcy, no, <laughs> rzeczywiście umierają, tak? Cyfrowo umierają, no i cmentarze się zapełniają. Innym ciekawym budynkiem jest zapora na rzece, która powoduje na przykład zmniejszenie prądu, że tak powiem, wodny, tak? Wodnego prądu, czyli siły, z jaką płynie woda, oraz spiętrzanie się tej wody w górnej warstwie naszej tamy. Naprawdę bardzo fajnie to wygląda.
Ogólnie rozgrywka Cities Skylines jest uzależniająca. Mnie po premierze wciągnęło na długo. Zawsze coś jest tutaj do roboty, przebudowa dzielnicy, walka z korkami, zwiększenie zysków ze stref specjalnych, linie transportowe, komunikacja miejska, cały czas coś jest do roboty. Przejdźmy może do tego, co w Skylines mi się nie spodobało. Jest kilka punktów, o których trzeba jasno powiedzieć. Skylines w wersji premierowej, podkreślam, to są moje wrażenia i recenzja z wersji premierowej. To gra, no, banalnie łatwa. Nigdy nie miałem tutaj problemu z finansami, nigdy nie byłem na minusie, bo jest to bardziej symulacja niż zarządzanie miastem. Czyli jeżeli nic nie robimy, to cały czas będziemy zarabiać. To musi być poprawione modami albo jakimiś łatkami. Idąc dalej, gra miejscami ma bardzo dziwną mechanikę. Ogromne wieżowce mieszkalne, pełne szczęśliwych i zadowolonych ze wszystkiego ludzi, stoją przy, no, trzy ulice. Od toksycznych fabryk, wysypiska śmieci, e, nie wiem, spływu odpadków do rzeki i tak dalej, i ludzie są zadowoleni i szczęśliwi. No to zadowolenie mieszkańców jest jakoś dziwnie zrobione, wymaga poprawek i balansu. Lekko kuleje też optymalizacja sprzętowa, no w dniu premiery. Brakuje większej ilości ustawień graficznych w menu. W dniu premiery były to tylko jakieś tam cienie, rozdzielczość, jakość tekstur i wygładzenie. I to było wszystko. Innych żadnych detali nie można było tutaj ustawić. Miałem też sytuację, kiedy, e, takie śmieszne trochę sytuacje, kiedy mm, wozy strażackie wyjechały na ratunek, a po chwili spaliła mi się należąca do nich remiza. Problematyczne są też korki. Trzeba przyznać, że rozwiązanie niektórych e, korków, skrzyżowań stanowi no, wyzwanie dla naprawdę dobrych planistów. Brakuje jasnych możliwości budowania mostów oraz tuneli. Niekiedy jest to wręcz niezbędne, żeby rozładować jakieś korki, ale w wersji premierowej gry budowanie mostów czy tuneli jest praktycznie niemożliwe. Brakuje też możliwości rozbudowy budynków specjalnych. Jak to było na przykład w SimCity. Tutaj stawiamy port i on sobie po prostu stoi, tak? Odbiera pasażerów albo odbiera towary, ale w sumie nic poza tym. Takie upgrade'owanie na przykład stacji um, przeciwpożarowych, policji czy szpitali powinno być tutaj standardem, niestety tego nie ma. Kolejna wada tej gry to bardzo mała ilość modeli budynków. Niekiedy strefy handlowe to po prostu powtarzające się te same biurowce, tylko poobracane z innymi reklamami na, powiedzmy, na teksturze, tak? Nie ma też jakby poziomów budynków przemysłowych. Mała wioska z paroma kontenerami w formie mieszkań może mieć wielką fabrykę od razu. Również Skylines ma ten sam problem co seria Cities od wielu lat. Nie ma tutaj wydarzeń losowych. Są te pożary na przykład, o których wspomniałem. No niby są, ale to definitywnie za mało, by ta gra była jakaś po prostu dynamiczna, żebyśmy musieli szybko decydować, robić coś tam, kombinować.
żeby uratować miasto. Finalnie rzecz biorąc, Cities Skylines jest w mojej ocenie na stan marzec dwa tysiące piętnastego roku najlepszą tego typu grą, jaka dostępna jest na rynku. Cities X X L okazało się być niewiarygodną klapą, no i jak mówiłem też oszustwem w mojej ocenie, które powinno zostać osądzone. SimCity okazało się bardzo minimalistyczną formą niezbyt realistycznego i niezbyt rozbudowanego no, budowania małego miasteczka. Dlatego ten bardzo udany miks, e, klimatu i niektórych cech SimCity oraz rozmachu Cities w mojej ocenie bez problemu wygrywa ten wyścig. Mamy tutaj SimCity oraz Cities, zalety jednej gry i drugiej gry. Miasto buduje się w sumie samo za pomocą tych stref, które awansują jakby w swojej jakości, jeżeli mają sprzyjające warunki, czyli miasto rozwija się troszeczkę samo według naszych decyzji, naszego zarządzania. Na początku jakieś tam wielorodzinne kamieniczki, potem małe bloki mieszkalne, podrapacze chmur. System transportu konkretnie od budynku do budynku oraz realistyczne korki w mieście. Naprawdę samochody wybierają konkretną trasę, a nawet konkretne pasy na autostradach, które najbardziej optymalnie, że tak powiem, prowadzą do celu. Musimy te wszystkie korki potem jakoś rozwiązać. Tradycyjnie, jak to w Cities, zabrakło akcji i dynamiki. Pożary, no, są po prostu pożarami, do jakich mają dojechać nasze służby stojące w korkach. No niby są te pożary, ale brakuje większych zdarzeń wpływających na całe miasto, na przykład trzęsienia ziemi. No, panowie z Collosal Order, tego małego studia, dokładnie przyjrzeli się Cities oraz SimCity i mimo że jest ich zaledwie kilkunastu w tym studiu, no stworzyli w mojej ocenie najlepszą grę opartą o budowanie miasta w ostatnich latach. Mimo wszystko, od momentu kiedy zainstalowałem Skylines, to w ciągu zaledwie dwóch dni przegrałem prawie trzydzieści godzin. Spędziłem w grze jedną nockę od razu po zainstalowaniu. Dla mnie jest to jedna z nielicznych w tym roku gier, które fanom tego gatunku budowania własnego miasta mogę polecić bez cienia wątpliwości. Tyle.